Witam, z tej strony patryk sto sześćdziesiąt, to na łatek kropka p l. Jesteśmy
W przedwojennym kościele, który był przejmowany przez niemieckie oddziały. Historia mówiła, że to była kiedyś druga Rzesza niby.
trzecia. A tak to wygląda. Epicko szary milion.
Robi wrażenie, szczególnie to.
Tak, bo to było kiedyś wejście do góry. Au.
No.
E, tutaj jest zamurowane. To było główne wejście chyba, nie? Gdzie było główne wejście?
Wejście, wyjście, nie wiem.
<laughs> Też nie ogarniam. Tak. Tak wygląda środek. Tak, wiem. Gówno tu widać. Ale uwierzcie mi. Y, tam gdzieś daleko był ołtarz.
Tak?
Tam dalej.
No.
Nie wiem, czy da się do niego tam jakoś, jakokolwiek dojść. Spróbuję.
Uważa potrzeby.
Dzięki za info. Jakbym od pięciu minut się nie kapnął, że tu są pokrzywy.
Mogliśmy tu ze sobą sztylowiec.
On nazywał się.
Chodziłeś?
A co ja kurwa robię?
Nie wiem.
Puh. O, tu był ołtarz.
To po opłatek pije?
Au. Au.
Co?
Czekaj. Kurwa, trzeba było długie spodnie ubrać.
No.
Fuh.
Ale ciul.
O. Ech. To był ołtarz. Tak, to był ołtarz. Tak to wygląda. To był sufit.
Nie ma pozostałości sufitu.
E, tak. Dobrze, kolega zaznaczył.
A tam auto.
Yy, no.
O, tak myślałem.
Przepraszam. Zaraz musimy wyjść stąd.
Właśnie.
<laughs> Moimi oczyma.
Ale chyba wejście.
Tak samo jak żeśmy weszli, tak samo wyjdziemy.
Dobra.
O kurwa. Ja pierdolę.
Tu mamy rower.
Uff. Au. <laughs> Au. O, no kurwa. O, tak to wygląda. O, się wyjebałem. O, chuj. Co?
Interesy, nie wiem, to powiedzieć.
Tak. Au. Tak, jak widzicie, się poświęcam. Ech.
Co my tu mamy? Tutaj chyba jakiś stolarz był.
Trzymaj.
Co?
Podejrzewam, jak coś było też zamurowane, albo wejście, albo wyjście.
To...
Tylko nam nie widzieli.
Nie, to było, było wejście na dzwonnicę.
Chyba.
Derp. <clears throat> Gdzieś w tle kombajn słychać. Nieważne. Tutaj mamy współczesną architekturę. Niemniej jednak, no, zabytek. Ała. Ja się powybijam. Czekaj. Muszę ogarnąć, jak to wyglądało. Tak to wygląda. Oczywiście, jak widzimy, kamień, e, było to budowane z cegły i kamienia. Mieszanki. Czyli w czasach przedwojennych. Bodajże, tak?
No.
Przedwojennych?
Tak.
No. Przedwojennych, ała. Się po... Wbijałem. Przypomnij, że następnym razem tu będziemy ten... We... Musimy wejść w długich.
Ok.
Ała. Ała.
Trzeba?
Tak, widzicie. O Jezu. Przepraszam. O Jezu, tutaj, gdzie pokazuję palcem, pokrzywa mnie ujebała. Ach, ja pierdolę. Dobra, przeżyję. Niby zdrowe. Ach. Mam jakiś diod metalowy? Tak. Tam było wejście. Ała, ła, kurwa. Tak, bo tu był ołtarz. Tak to wygląda? No, tam było wejście. Tak, to dobrze, żeśmy wchodzili. Tu było wejście główne do kościoła. Ciekawe, jaka to była parafia, nie?
Nie.
Tu było ten, do tych. Ała.
O, miejsca księży.
Tak, no. Tak więc my jeszcze pojedziemy do...
Szkoły i do drugiego kościoła.
Ale jest on ak aktualny. Okej.
Chyba jeszcze do
Dobra, to ja niestety jakoś iść, że nie mam ani na Rafała, ani na swoim rowerze montownika. Tak. Oła, to musimy zakończyć.
Widzimy się na miejscu.
Dokładnie. I w sumie to koniec.
Ja wolę, moje becieśka co?
Jakby co, to byliśmy w...
Ciebie.
Nie w szybie, tylko w na długim.
No.
No, długie, taka miejscowość za miasteczkiem. No. To nowy samochód magistra Rafała. A to nasz nowy, ulepszony Lamborghini z turbodopalaczem, turbodopalaczem z tyłu oraz paroma innymi fajnymi dodatkami, tak jak na przykład hamulce tarczowe.
Z tyłu.
Efekty widzimy tu. Oraz parkowanie.
No. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, polecajcie, oczywiście bijcie na nasz kanał. Polecam się.
Nie wiem. Nagrywa ulicę tam, o, nagraj tam ulicę na razie.
<clears throat> Tak. <laughs> Nie wyszło. Cześć. Pożegnaj się.
Na razie.
Cześć.